Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku z recenzji M S P. Bardzo dziękuję za sto pięćdziesiąt trzy wyświetlenia, jak teraz to nagrywam, pod pierwszym odcinkiem z recenzji M S P. To jest to dla mnie ogromna liczba, jak, em, jeśli patrząc, patrząc na inne film, na poprzednie filmiki. I bardzo Wam dziękuję za prawie dziesięciu subskrybentów, naprawdę całuski dla Was. Mamy nowy motyw, em, pod nazwą, em, Warn Hugs, chyba tak się pisze. Mam nadzieję, że będzie lepszy od poprzedniego, bo poprzedni, nie oszukujmy się, moim, znaczy nie oszukujmy się. Moim zdaniem on nie był najlepszy. Nie, zdecydowanie nie. Już widzę, że jest ten i ten jest zdecydowanie ładniejszy. Już widzę po pierwszej stronie. Tak. Jak to jest piękne. To jest śliczne. Ale na mnie wygląda paskudnie. Ehm, tak. Ale tu jest dużo tego wszystkiego. Dobra, pierwsza rzecz. Warm Rose. Ehm, przepraszam za telefon. To jest em, naprawdę słodkie, ale do niej nie pasuje. Nie. Beard and Masse. Nie, nie, to, to ja nie umiem francuskiego, czy cokolwiek to jest. Ta piżamka, no nie najgorsza, ale nie najlepsza. To jest Tuck Me In. To jest też takie nie najlepsze, nie najgorsze. E, to jest ładne. Heartful Hug. To jest piękne. To mi się podoba. Mm. Casual Elegant. Ja może nie będę czytała tych nazw, bo mój an-, mój angielski umiera, ale to wygląda tak bardzo starodawnie, ale jest uroczo. To jest ładne. Fluffy Fluff. To jest ładne. To jest ładne. Lovely one. No, no niekoniecznie mój styl. Tak samo jak Teddy Tea Party i jakie to jest słodkie. Mogę to jeszcze dać? To? Nie, no to jest słodkie, ale nie mój styl. Dobra, druga strona. Mm, Boże, patrzcie na to. <laughs> Czego to jest takie słodkie? Um, nie. Też nie. I to ujdzie. Włosy na niej dziwnie wyglądają, ale może na innych movie starach, movie starkach będą lepiej wyglądały. Są dziwne. Mi się nie podobają. To tak, to tak samo. Um, to jest nawet, nawet i to jest piękne. To jest piękne. To diamenty? No, nie, to jest diamenty. Ehm, trzecia strona. Taka też o tej piżamki. To jest ładne nawet. To mi się nie podoba. To jest słodkie. To jest... Jakby było mniejsze, to by było ładne.
To jest dziwne. To jest ładne, ale to już było chyba kiedyś, tak mi się wydaje. Ale ładne. Bardzo, to mi się bardzo podoba. Nie, to chyba kiedyś było, tak mi się wydaje, ale ładne. To mi się nie podoba. To jest nawet takie ładne, takie... Kojarzy mi się ze szkołą, nie wiem czemu. I to już chyba było. To jest, bo są ładne włosy nawet. Czapka może niekoniecznie, tak samo jak te skarpety. A, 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 a. To jest słodkie, to, je, to już było i też jest słodkie. Pasuje do tej, tych włosów i też słodkie. No, nie słodkie, tylko ładne. To jest, nie, nie dziwnie wygląda na stopie. Tak samo, tak samo jak te buty, że pod innym kolorem. To jest ładne. Dobra. I jest piąta strona. Czego M S P ogranicza się tylko do czterech stron? Ja was błagam. Nie wiem, czy może, może mi się tak tylko tak wydaje. Hmm. Może nie wszystko. Na końcu zrobimy luka. Już mniej więcej wiem z czego. Halo, zacięło mi się. No fajnie, że to klikałam w ogóle, co nie? Dobra. Tak. Um, możecie ocenić sobie w komentarzach, czy wam się podoba ten pakiet V I P. Dla mnie jest coś urocza. Nie wiem, czy to było, nie wyglądało na Movistarce. Moda chłopięca, tak na szybko, pewnie trzy strony. Tak zgadując. Mm. Mamy tak samo to. Mamy, to jest ładne. To jest ładne. Więc ale ładne. Mm. Mamy takie sweterki słodkie. Takie coś. Mamy tak samo to. Mm, mamy takie włosy, takie włosy i to. Mamy takie włosy, takie spodnie, które już były. Mamy jeszcze takie. To też było, to też było, to też było. Tego nie było, tego nie było. Pewnie ostatnia strona. Takie jest jeszcze. Takie, takie, takie i takie. No jak miałam rację. Dobra, ja ten sweterek zatrzymam, bo mi się podoba. Ten. No jest ładny. Dobra. Animacja. Zgaduję, że coś będzie z kawą, bo ten motyw kojarzy mi się ze słodkim flirtem, gdzie um, uniwersytet, chyba tak to się nazywało, gdzie była właśnie taka kawiarnia taka. Nie, to, to, to jest masakrycznie, nie wiem, kto by to kupił. Mm, co?
Czekajcie. To takie średnie, ale V I P i diamenty? Nie no, ale takie brzydkie jeszcze. To jest ładne. To jest ładne. Tak samo to. To też jest ładne i to też jest ładne. Ale to jest ładne. To mi się naprawdę podoba. Mm. Dobra. Mm. Jeszcze rzeczy mamy. I tło. To już sprawdziłam na, przed odcinkiem, żeby sprawdzić nazwę motywu, od razu się przyznaję. Um, ale tak nie przygłębiałam się bardziej, skupiłam się na nazwie. To jest dziwne. To jest takie do pokoju dziecięcego, jest nawet spoko. To jest ładne, to jest ładne. Ten kwiatek już był, bo sama go mam w pokoju albo podobnego. Mamy gofry, fajne. Słodkiego misia, fajne takie krzesło nabujane, ładną biblioteczkę, przytulny kominek i lawkę. No i jeszcze zobaczymy to tło. No nie wiem, one mi się podoba i jest tańsze od tamtego. Takie no ładne, takie słodkie. Dobra, kochani, to ja zrobię looka um, i pokażę Wam, jak będę wyglądała. Mam nadzieję, że dość korzystnie, bo spodziewałam się czegoś lepszego od tego motywu. Tak jak na pierwszą stronę zobaczyłam, to myślałam, że będzie jakieś wow mega, ale takie nie jest. Dobra, kochani, tak prezentuje się mój look. Lepszego nie wymyślę. Mm, tak. Lepszego nie wymyślę, no nie ma mowy. Um, bo ten motyw mnie rozczarował, będę szczera. Um, po pierwszej stronie spodziewałam się, jak zobaczyłam to, spodziewałam się takiego ładnego motywu, ale mnie rozczarował. Dlaczego? Nie było żadnego, żadnej, żadnych ładnych butów, żadnych ładnych spodni i żadnych, i żadnych ładnych włosów. To znaczy te, te co mi wybrałam do looka, były jeszcze nawet takie. Ale no masakra. Nie wiem. Oceniam ten motyw w skali do dziesięciu to pięć albo cztery i pół. Coś w tym stylu, bo no tak mnie rozczarował, że to jest hit. O, nie wiedziałam, że ktoś miał prezent. Dziękuję bardzo Sana pięć siedem dwa za prezencik. Tak. Zobaczymy, co to. Z mojej listy życzeń bardzo dziękuję. Mua! Buziaczki. Nie wiedziałam, że ktoś mi kupi, bo ta bluzeczka jest bardzo ładna. Um, a jest dobra go. Ja już myślałam, że coś kupi, dodałam do listy życzeń.
Dobra, ja sobie zakończę ten już odcinek. Listę kupię, zakupię sobie po e, nagraniu. I się ubiorę, się w nią ubiorę i tak samo, a, tak samo animację, bo sobie wybrałam, jaką wy możecie się nawet domyślić. Więc no. Mm. Życzę wam, kochani... Aha, jeszcze nie, nie mogę zakończyć. Już miałam życzyć, miałam się żegnać, ale bym zapomniała, że jestem obecnie teraz w Warszawie i w poniedziałek będzie odcinek z Takomy, a w inny dzień, a nie wiem, ale nie wiem, co będzie z czwartkiem i z piątkiem, bo znaczy z piątkiem głównie, z recenzji z M S P, bo, mm, bo po prostu nie będę w domu, nie będę miała laptopa, nie będę miała sprzętu, nie będę miała jak nagrywać, więc tylko tak informuję, żebyście się nie przerazili. No dobra, teraz myślę, że już mogę zakończyć, więc um, widzimy się w następnym odcinku w poniedziałek z Takomy. A ja wam życzę miłego weekendu. No i co? Pa, pa!